Rady Miasta, Stowarzyszenia Gmin Małopolskich, czy gdy będziecie poszerzać ewentualnie swoją działalność, gdy uzyskacie koncesję, to powinniście również uwzględniać punkty widzenia i mieszkańców, i przedstawicieli władzy z Nowego Sącza, z Tarnowa.
A czy pan poseł ogląda telewizję Krater?
Niestety nie, nie mam czasu. W związku z tym na podobnych zasadach nie oglądam telewizji polskiej, warszawskiej, krakowskiej, jak i Krateru. Czasem udaje mi się jakiś mały fragment telewizji oglądać.
Miejmy nadzieję, że niebawem pan poseł przekona się, że naszą oglądać warto.
Ja chciałbym mieć więcej czasu.
Czy możemy w takim razie liczyć na częstsze wizyty pana posła w naszej telewizji?
Jeżeli Państwo będziecie zapraszać, to moim obowiązkiem jako osoby publicznej jest na zaproszenie odpowiadać tak. Próbować odpowiadać na pytania, które interesują dziennikarzy, którzy reprezentują przecież opinię publiczną i z trudnych sytuacji się tłumaczyć bądź miłe, ważne mieszkańcom przedstawiać. W związku z tym chciałbym, żebyście Państwo zapraszali przedstawicieli Rady Miasta, Zarządu Miasta, Rady Dzielnic, a również zapewne będą występować w tej telewizji przedstawiciele różnych partii politycznych, administracji rządowej, po to, żeby się z czegoś tłumaczyć, bądź żeby o czymś przekonać mieszkańców. I taka jest funkcja czwartej władzy, środków przekazu. Również pilnować.